Pięć powodów, dla których warto do nas przyjść. Powód pierwszy. Spotkania w grupach. Podstawą młodzieży misjonarskiej jest trzystopniowa formacja, a także spotkania w grupach. To właśnie na nich dyskutujemy na tematy wiary oraz tematy społeczne. Każde zdanie jest dla nas bardzo cenne. Każdy ma prawo do własnego zdania, nieważne czy wierzysz czy nie, dla nas każde spojrzenie na świat jest bardzo cenne. Powód drugi. Rozwijanie pasji. W Młodzieży Misjonarskiej działa profesjonalna schola, która śpiewa w każdą niedzielę o godzinie osiemnastej w Bazylice. Oprócz scholi posiadamy także profesjonalne studio nagraniowe oraz impresariat i radio Bazyliszek. Powód trzeci. Pomoc potrzebującym.
W ramach wolontariatu nasza wspaniała młodzież misjonarska angażuje się również w wydawaniu posiłków dla osób bezdomnych przy stowa- w Stowarzyszeniu Miłosierdzia Świętego Wincentego a'Paulo, które znajduje się tutaj przy naszej bydgoskiej bazylice. Codziennie od godziny siedemnastej czterdzieści pięć do osiemnastej trzydzieści wydajemy tam posiłki i z wielką chęcią zapraszam wszystkich, którzy chcieliby w jakiś sposób nam pomóc, bo pracy zawsze znajdzie się tam dla każdego.
Powód czwarty. Msze i spotkania wspólnotowe. W każdy piątek o godzinie osiemnastej spotykamy się przy lewym skrzydle bazyliki na mszę wspólnotową Młodzieży Misjonarskiej. Po każdej mszy świętej spotykamy się na spotkaniach integracyjnych, gdzie się bardziej poznajemy i bawimy się. Na koniec wspólna modlitwa i błogosławieństwo. Powód piąty. Rekolekcje letnie i zimowe. W Młodzieży Misjonarskiej organizowane są rekolekcje letnie i zimowe. Na nich wypoczywamy oraz formujemy się.
Jeśli podobał Ci się ten filmik, kliknij łapkę w górę albo przyjdź w piątek na osiemnastą. Zapraszamy!